Witajcie na kanale Daniel w Dublinie. Hi guys, welcome to my channel Daniel R in Dublin. Idziemy sobie na spacer po Dublinie, jest trzeci poziom, czyli tylko najbardziej potrzebne rzeczy, nie wychodzenie z domu i tak dalej, więc chodźmy, popatrzymy, jak to wszystko wygląda. Ja jestem w Jervis Shopping Center, no busy tutaj jest bardzo, więc zobaczymy, jak będzie na ulicach. Idziemy pospacerować, zanim nie lunie deszcz. Pokażę wam, jak to wszystko wygląda. Śmiać mi się chce bardzo, bo teraz nie wolno jeść w restauracjach, bo nie ma dystansu i tak dalej, ale można iść na zewnątrz. Więc jeżeli restauracja ma miejsce na zewnątrz, to oczywiście można siedzieć. No i wszystkie coffee shopy i restauracje rypnęły sobie szybko jedzenia na zewnątrz i oczywiście tam siedzą wszyscy na kupie już bez dystansu, bez niczego, bo już na zewnątrz. Więc to jest bardzo śmieszne, bardzo mi się <laughs> podoba, że tak po prostu kolejna bzdura dotycząca korony i wszyscy to łykają oczywiście. No taka jest procedura, więc tak trzeba się zachować. Jeżeli chce się robić pieniądze i mieć biznes otwarty, to oczywiście tak trzeba zrobić, no i ludzie z tego korzystają. Więc to jest jakby super, super oczywiste dla mnie. Natomiast bardzo mnie to bawi, że Idziemy w takie głupoty straszliwe i wszyscy za to, no nie mamy wyjścia za bardzo, tak? Jako jednostki nie możemy nic zrobić, a robić globalne ruszenie raczej nie mamy szans, bo za tym idą za grube pieniądze, wszyscy o tym wiemy zresztą, nie ma o czym mówić. Natomiast Dublin wygląda jak miasto duchów. Troszeczkę jest ludzi, bo jest godzina 17, więc dużo ludzi teoretycznie kończy pracę, ale naprawdę Dublin wygląda jak miasto duchów.
Myślę, że tyle spaceru po Dublinie wystarczy. Bardzo to jest przygnębiające, jak patrzy się na miasto, które zawsze tętniło życiem i było pełne ludzi, pełne młodej krwi, przyjezdnych. Po prostu tętniło. Ulice były tak pełne, że nie szło przejść. Ludzie wszędzie, restauracje, coffee shopy, wszędzie po prostu kipiało od ludzi, od życia. A teraz naprawdę wszystko wygląda zupełnie pusto. Zobaczcie, to jest Temple Bar. Najbardziej busy ulica w Dublinie, pełne bary, wszystko dzisiaj puściutkie. Gdzieś tam siedzą jakieś niedobitki w coffee shopach, jeżeli cokolwiek jest otwarte, ale wygląda to wszystko bardzo smutno i bardzo depresyjnie, więc kończę mój spacer i wracam do domu, bo naprawdę to się przerodziło w bardzo smutny spacer. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, zostawiania komentarzu i do zobaczenia w następnym vlogu.